Instrukcja wypełniania sprawozdania z zachowania trwałości projektów L S I dwa tysiące dwadzieścia jeden. Dla naborów ogłaszanych przez Departament Europejskiego Funduszu Społecznego. Szczegółowa instrukcja dla beneficjenta dotycząca modułu znajduje się na stronie Fundusze Europejskie dla Śląskiego dwa tysiące dwadzieścia jeden do dwa tysiące dwadzieścia siedem. Pamiętaj, praca w module sprawozdania z zachowania trwałości jest możliwa, gdy projekt znajdzie się w statusie zakończony. Aby przejść do modułu, na liście projektów znajdź odpowiedni projekt, a następnie wybierz w sekcji Operacje przycisk Zarządzanie Wybierz. Następnie wybierz z listy sprawozdania z zachowania trwałości. Aby dodać nowe sprawozdanie, wybierz przycisk Dodaj sprawozdanie z zachowania trwałości. System upewni się, czy na pewno chcesz stworzyć nowe sprawozdanie. Wybierz odpowiedź Tworzę nowy formularz. Po zatwierdzeniu system zaprezentuje formularz. Po lewej stronie znajduje się panel nawigacyjny prezentujący wszystkie części sprawozdania. W każdej części, na górze i dole strony znajdują się przyciski. Anuluj i wyjdź umożliwia wyjście ze sprawozdania i powrót na stronę startową. Zapisz umożliwia zachowanie dotychczas uzupełnionych pól. Dalej umożliwia przejście do następnej części, zapisując dane. Aby rozpocząć, przejdź do sekcji Strona startowa. System automatycznie zaprezentuje podstawowe informacje o projekcie. W pierwszej kolejności wybierz z kalendarza datę otrzymania ostatniej płatności. W sytuacji, kiedy nie otrzymujesz płatności końcowej od instytucji, podaj datę zatwierdzenia końcowego wniosku o płatność. Następnie uzupełnij termin końcowy zachowania trwałości rezultatów lub trwałości projektu. W zależności, który z tych terminów jest późniejszy. W kolejnym kroku uzupełnij okres sprawozdawczy. Gdy wydatki poniesione na infrastrukturę lub infrastruktury F S T stanowią koszty kwalifikowalne projektu, przejdź do wypełnienia części A trwałość projektu.
W pierwszej kolejności odpowiedz tak lub nie na pytanie. Czy w projekcie obowiązuje trwałość projektu, to znaczy czy w ramach projektu sfinansowano zakup infrastruktury? Jeśli zaznaczysz odpowiedź tak, przejdź do kolejnego pytania. Czy w dniu podpisania umowy o dofinansowanie projektu beneficjent posiadał status małe i średnie przedsiębiorstwa? Zanim wybierzesz odpowiedź tak lub nie. Zapoznaj się z treścią informacji o statusie beneficjenta. Przejdź do kolejnych pytań i udziel stosownych odpowiedzi. Jeśli w pytaniu numer sześć odpowiesz tak, uzupełnij pole uzasadnienie do punktu szóstego. System pozwala na dostosowanie wielkości każdego pola tekstowego. Dodatkowo możesz zobaczyć podgląd ilości znaków, jaka pozostała do wykorzystania w polu tekstowym. Przejdź do kolejnego pytania i wybierz odpowiedź. Jeśli w ostatnim pytaniu wybierzesz odpowiedź tak, uzupełnij pole. Proszę wskazać, jakich zmian dokonano oraz dołączyć dokumentację potwierdzającą zaistniałe zmiany. Jeśli udzieliłeś odpowiedzi na wszystkie pytania, zapisz dane i przejdź do sekcji B Trwałość rezultatów. W pierwszej kolejności odpowiedz na pytanie, czy projekt zakładał trwałość rezultatów? Jeśli zaznaczysz nie, wówczas zapisz dane i przejdź dalej. Jeśli wybierzesz tak, zaprezentują się kolejne pola do uzupełnienia. W pytaniu numer dwa wybierz odpowiedź z listy rozwijalnej. Do wyboru masz następujące wartości: tak, nie, częściowo, zakończono lub nie dotyczy. Zapoznaj się z treścią komunikatu. Jeśli chcesz dodać rezultat, skorzystaj z przycisku Dodaj rezultat. Następnie wybierz odpowiedź, czy pobrać automatycznie rezultat z wniosku o dofinansowanie. Jeśli wybierzesz odpowiedź nie, uzupełnij zaprezentowane pola ręcznie. Jeśli zaznaczysz tak, wybierz wskaźnik z listy rozwijalnej w polu rezultat, wskaźnik określony we wniosku o dofinansowanie. Po jego wybraniu, wartości w polach, jednostka miary oraz wartość docelowa zostaną uzupełnione automatycznie przez system wartościami z ostatniego zatwierdzonego wniosku o dofinansowanie. Następnie uzupełnij pola. Wartość rezultatu wskaźnika potwierdzona w końcowym wniosku o płatność oraz stan obecny, aktualna wartość.
Wskaż również opis działań dotyczących trwałości. Możesz dodawać wiele rezultatów, korzystając z przycisku Dodaj rezultat. Jeśli chcesz usunąć rezultat, wybierz przycisk Usuń rezultat. Jeżeli uzupełniłeś dane, przejdź do sekcji C Kwalifikowalność podatku od towarów i usług, V A T. W pierwszej kolejności zaznacz, jaki jest łączny koszt projektu. Jeśli zaznaczysz niższy niż pięć milionów euro, włączając V A T, wówczas zapisz dane i przejdź dalej. Jeśli wybierzesz równy lub wyższy niż pięć milionów euro, włączając V A T, uzupełnij kolejne pola. Jeśli w pytaniu numer cztery odpowiesz tak, zaprezentuje się komunikat. Beneficjent zobowiązany jest dostarczyć kopię wyżej wymienionej interpretacji wraz z sprawozdaniem. W kolejnym kroku przejdź do pytania pięć i sześć i wybierz stosowne odpowiedzi. Następnie zapisz dane i przejdź do sekcji D Kontrola i audyt. W pierwszej kolejności odpowiedz na pytanie pierwsze. Jeśli zaznaczysz tak, zapoznaj się z treścią komunikatu, a następnie uzupełnij pole opis. Po uzupełnieniu danych przejdź do kolejnej sekcji. W sekcji Archiwizacja, w polu proszę podać pełny adres wskaż adres przechowywania dokumentacji projektowej. Na końcu sekcji zaprezentuje się komunikat informujący o konieczności bieżącej aktualizacji danych w zakładce Kontakty, udostępnionej w ramach projektu w systemie L S I dwa tysiące dwadzieścia jeden.
Ostatnia sekcja to oświadczenie beneficjenta. W tej sekcji zaprezentuje się oświadczenie o treści. Oświadczam, że informacje zawarte w niniejszym sprawozdaniu są zgodne ze stanem faktycznym. Zapisz dane i przejdź do podsumowania. Sprawdź, czy Twoje sprawozdanie zawiera jakiekolwiek błędy. Jeśli zobaczysz komunikat, część danych nie jest poprawna. Nie będziesz mógł złożyć sprawozdania. Zapoznaj się z treścią uwagi i popraw dane. Skorzystaj z przycisku Idź do pola lub Idź do strony. Brak błędów walidacyjnych w sekcji Podsumowanie nie świadczy o poprawności merytorycznej sprawozdania i jego kompletności. Komunikaty pełnią jedynie funkcję pomocniczą, a sprawozdanie winno być uzupełnione zgodnie z instrukcją. Jeśli chcesz złożyć sprawozdanie, wybierz przycisk Złóż. Pamiętaj! Skuteczne złożenie sprawozdania potwierdzone jest przez system zmianą statusu na złożone. Zgodnie z umową o dofinansowanie projektu zobowiązany jesteś do złożenia wygenerowanych z systemu L S I dwa tysiące dwadzieścia jeden sprawozdań z zachowania trwałości poprzez system wymiany korespondencji elektronicznej do instytucji, z którą zawarłeś umowę. Jeśli chcesz dodać załączniki do sprawozdania, możesz to zrobić na dwa sposoby. Na liście sprawozdań przejdź do sekcji Operacje i wybierz przycisk przyjmujący kształt spinacza. Następnie uzupełnij formatkę. Pliki możesz dodać poprzez przeciągnięcie na dedykowane pole lub poprzez przycisk Wybierz pliki bezpośrednio z dysku, chmury. W części Pliki oczekujące na przesłanie możesz uzupełnić pola. Następnie w sekcji Operacje wybierz Prześlij plik. Pliki będące w repozytorium możesz edytować lub usuwać. W tym celu wybierz odpowiednią opcję w sekcji Operacje. Drugi sposób dodawania załączników. Przejdź do edycji formularza, następnie wybierz przycisk Załączniki do sprawozdania. Uzupełnij formatkę według zasad omówionych w pierwszym sposobie.
Na liście sprawozdań z zachowania trwałości, w sekcji Operacje możesz wykonać następujące czynności. Edytuj formularz sprawozdania. Jeśli już zainicjowałeś nowy formularz, masz możliwość jego edycji. Podgląd formularza sprawozdania. Masz możliwość podglądu sprawozdania. Załączniki do sprawozdania. Masz możliwość dołączania załączników do sprawozdania. Zobacz historię sprawozdania. Masz dostęp do pełnej historii pracy ze sprawozdaniem. Proces obsługi sprawozdania. Masz dostęp do podglądu procesu obsługi sprawozdania. Usuń formularz sprawozdania. Jeśli sprawozdanie jest w edycji i nigdy nie zostało złożone, masz możliwość jego usunięcia. Jeśli złożyłeś sprawozdanie, a operator w instytucji nie przyjął jeszcze formularza, możesz wycofać formularz sprawozdania. Jeśli formularz sprawozdania został złożony, masz możliwość pobrania jego P D F. W tym celu wybierz Pobierz formularz sprawozdania. Instrukcja przygotowana przez pracowników Referatu Lokalnego Systemu Informatycznego Departamentu Europejskiego Funduszu Społecznego Urzędu Marszałkowskiego Województwa Śląskiego.